Fajnie, fajnie, że młody wpadł, nie? Bo już pewnie przez długi czas nie wpadnie. Także fajnie, fajnie, że się odezwa, że, że wpadnie. Spoko. O kurwa, o kurwa mać. Patrz teraz to, co się wydarzy. dwadzieścia siedem spinów. O! Max win! Widzowie, Max win siedzi, Max win siedzi. Siedzi Max win. Cztery sztuki teraz wleciały. Mamy to, mamy to, mamy to. To jest Max win teraz. To jest potem pod, pod Max wina. Zobacz, piąteczki. To jest Max win na sto procent. W końcu, w końcu mamy na, na kręceniu Max wina. Same piątki, same piątki. To jest na sto procent Max win. Na sto procent. Kurwa, gdzie ta kamera do chuja? Wafla. Dawaj, dawaj, same piątki, same piątki tutaj są. Już nie ma nic innego niż Max win. Ja już tylko mogę się cieszyć. Nie mów, że nie będzie jeszcze. osiemnaście spinów, wariacie. osiemnaście spinów! osiemnaście spinów. Ty mówisz, że to nie jest Max win? osiemnaście spinów do końca? Patrz, ile spinów do końca. osiemnaście spinów do końca. Kurwa, same piątki. Zobacz, jak to idzie. Jak to chodzi. Także ma, mamy, mamy pierwszego max kręcenia, kurwa. Nie, nie na kupnie bonusów, tylko na kręceniu. Stary jeszcze wjeżdżał, o ja pier... Max win. Kurwa mać. Let's go, let's go, let's go. Pierwszy max win na kręceniu. dwanaście spinów do końca.
Tap na banliście. To jest takie, takie są rzeczy. Jasna pizda, chłop. I tu jeszcze na koniec Max Win wjeżdża. No będzie Max Win, tu, tu już nawet nie ma co gadać, nie? Tu już, tu już jest Max Win sto procent. Żyjemy po sto ka? Mówiłeś, mówiłeś Bartku, mówiłeś, no. No to musi być Max Win, Max Win, nie, Max, Max Win to jest pięćdziesiąt tysięcy chyba. Tak. Max Win wjeżdża. Zaraz tutaj Max Win wjeżdża. Pierwszy Max Win, widzowie. O kurwa. Aż, aż kurwa chrypę mam. Młody, ogolony i jeszcze, jeszcze, jeszcze tutaj Max Win zdobyty. Już jest Max Win? Jeszcze nie, jeszcze nie. sto ka będzie, sto ka będzie jak chuj, nie? <laughs> Koniec. Max Win siedzi. Czujesz, da, Dawcio? No czuję, że ten slot był kurwa na, ban, na banliście kiedyś, nie? A to im daj mi. Pozdrowionka, pozdrowionka, pa. Grywajcie to! Jasny pierunie, siarczysty! Koniec? Chyba koniec już, co? Chyba już koniec. Max Win się wyświetli czy nie? Jeszcze nie? Nie ma Max Wina. Nie ma Max Wina?